Marek Zając, witam serdecznie, a równie serdecznie do Gniezna zaprasza prymas Polski. We wrześniu odbędzie się 12. Zjazd Gnieźnieński w 1025. rocznicę spotkania cesarza Ottona z Bolesławem Chrobrym. Co ważne, każdy z Państwa może współtworzyć to wydarzenie. Jak? To wyjaśnią nasi goście. Ksiądz prymas arcybiskup Wojciech Polak, przewodnicząca Komitetu Organizacyjnego Zjazdu Marta Titaniec i przewodniczący Komisji Programowej ksiądz dr Mirosław Tykwer. To jest program Balans Bieli, w którym staramy się zobaczyć świat w jego prawdziwych barwach i odcieniach. Zaczynamy.
Historia zjazdów gnieźnieńskich sięga roku tysięcznego, kiedy to do Gniezna przybył cesarz Otton III. Zjazd był wydarzeniem przełomowym nie tylko dla rodzącego się w Polsce chrześcijaństwa, ale i dla całego państwa. W 1025 roku w gnieźnieńskiej katedrze koronowano dwóch pierwszych królów Polski, Bolesława Chrobrego oraz Mieszka II Lamberta. Sejm ustanowił rok 2025 rokiem milenium koronacji dwóch pierwszych królów Polski w Gnieźnie.
Po niemal 1000 lat kolejny wielki Polak, Jan Paweł II, przyjeżdżając do Gniezna w czasie jednej z pielgrzymek do Polski w 1997 roku, postanawia wrócić do tradycji zjazdów gnieźnieńskich i zaprasza przywódców, prezydentów 7 państw europejskich, prezydenta Niemiec, Litwy, Ukrainy, Węgier, Słowacji, Czech, oczywiście prezydenta Polski, i apeluje o budowanie wspólnoty, europejskiej wspólnoty ducha. I przypomina po pierwsze, że Europa powinna być wspólnotą, tą znacznie szerszą wspólnotą, po drugie zbudowana na wartościach duchowych chrześcijańskich jako tym podstawowym tworzywie kulturowym, duchowym, bez której tej jedności europejskiej nie będzie.
Szczególnie ważną z punktu widzenia dzisiejszych zjazdów gnieźnieńskich warto spojrzeć na to, w jaki sposób udało się kolejnym arcybiskupom gnieźnieńskim w ostatnich 30 latach przeformułować ideę zjazdów gnieźnieńskich ze spotkania wielkich tego świata na takie spotkania zwykłych obywateli, wierzących obywateli, na które wielcy tego świata chcą przyjeżdżać.
Tym, co łączy chyba te współczesne zjazdy i ten zjazd planowany na wrzesień z Tym pierwszym historycznym zjazdem jest chyba to, że to jest taki moment, w którym można sobie, miejsce, gdzie można sobie zdać sprawę z tego, że Polska naprawdę leży w sercu Europy i że naprawdę to, co najważniejsze w Europie, również zadanie budowania pokoju dla naszego kontynentu, w jakimś sensie spotyka się i koncentruje się w Polsce.
Zjazdy gnieźnieńskie mają charakter ekumeniczny i międzynarodowy. Gromadzą one chrześcijan różnych wyznań, którzy podejmują refleksję nad wolnością i źródłami nadziei dla Polski i Europy.
Odwaga pokoju, chrześcijanie razem dla przyszłości Europy. To jest hasło XII Zjazdu Gnieźnieńskiego. Księże prymasie, co się za nim kryje?
Przede wszystkim nie tylko troska o pokój, ale zdolność do wspólnego budowania pokoju w dzisiejszym świecie. Wezwanie i nasza odpowiedź, którą chcemy podczas zjazdu gnieźnieńskiego szukać i która ma być naszym wspólnym działaniem, nie tylko usłyszeniem tego, w jaki sposób może być dzisiaj w świecie tak podzielonym, tak skonfliktowanym, w świecie wojny, w świecie wojen, jak może dzisiaj być budowany pokój, jak tworzyć środowiska pokoju, ale przede wszystkim razem też szukać dróg, które pozwolą nam nie tylko poznać źródła i przyczyny niepokoju, wrogości, podziałów, ale będą także nas prowadziły na drogi pokoju. Właśnie w ten sposób starając się razem tworzyć środowisko, które jest środowiskiem dobrych relacji, wzajemnego zrozumienia, poznania. Jak uczy nas Kościół, nie tyle i nie tylko równowagi sił i braku wojny, ale przede wszystkim życia w sprawiedliwości, w miłości i w pokoju.
Bo pokój możemy rozpatrywać na bardzo wielu różnych poziomach, od tego geopolitycznego aż do naszego poziomu rodzinnego, indywidualnego i osobistego. Zaczynając od tego najwyższego szczebla, bo to oczywiście siłą rzeczy staje nam przed oczami, myślimy o wojnie w Ukrainie, myślimy o konflikcie na Bliskim Wschodzie, o wielu wojnach niszczących ten nasz świat. Chrześcijanie mają wciąż taką siłę, że są w stanie wypracować drogi dla pokoju, tak jak uczynili to w Europie po II wojnie światowej?
Myślę, że w kontekście geopolitycznym to w ogóle jest dzisiaj bardzo skomplikowane. Chyba nie ma takiego mądrego, który by powiedział, jakie rozwiązanie rzeczywiście byłoby dobre czy najlepsze. Natomiast takie rozwiązanie można wypracować. Oczywiście zjazd gnieźnieński, ten zjazd nie pretenduje do tego, że wypracuje taką mapę geopolityczną, ale może być początkiem pewnego sposobu myślenia. Jaki to jest sposób myślenia? Że wtedy, kiedy jest możliwość wybuchu takiego konfliktu, widać, że jest pewne napięcie międzynarodowe lub konflikt już trwa, że rozwiązanie nie jest tylko militarne, ale muszą być negocjacje. I sposób prowadzenia tych negocjacji. My teraz widzimy, że chociażby problem czy próba rozwiązania konfliktu, czy inwazji właściwie rosyjskiej na Ukrainę za pomocą negocjacji, które mogą być bardzo niesprawiedliwe, może oznaczać budowanie pokoju bardzo nietrwałego. A trwały pokój, bo rzeczywiście chodzi nie tylko o to, żeby zakończyć wojnę, ale żeby budować społeczeństwo pokojowe, czyli trwały pokój, można osiągnąć przez taki sposób negocjowania, taki sposób budowania tego pokoju, zakończenia też konfliktu, aby ten pokój rzeczywiście był trwały, żeby był możliwy na warunkach możliwie, bo nie chcę powiedzieć, że stuprocentowo sprawiedliwych, może to jest niemożliwe w tej sytuacji, ale możliwie najbardziej sprawiedliwych. Myślę, że jeśli mogę tylko jedną rzecz dodać, papież Franciszek o tym mówił od początku wojny i był nierozumiany przez wielu. Myślę, że w Polsce także. Nie myślę, jestem pewny, bo wiemy o tym. Dlaczego? Dlatego, że on przez cały czas mówił, nie wystarczy używać broni. Trzeba szukać negocjacji, które nie będą negocjacjami, w których Ukraina po prostu byłaby poświęcona na rzecz Rosji, ale w których multilateralne rozmowy, bo to jest bardzo ważne, kto zasiądzie do tego stołu, wiele stron, szukać i wypracować wspólnie formułę trwałego i sprawiedliwego pokoju.
Dobrze, że ksiądz wspomniał te słowa papieża Franciszka. Myślę, że na przykład dość nieszczęśliwe, chociaż głęboko słuszne w swojej istocie stwierdzenie o odwadze białej flagi sprawiło, że trudno było wielu ludziom na świecie zrozumieć przesłanie papieża Franciszka w kontekście wojny w Ukrainie. Wolę określenie odwaga pokoju. Wolę określenie odwaga pokoju.
Bo dzisiaj mówienie o pokoju to jest odwaga, a nie mówienie o wojnie czy zbrojeniu. Dzisiaj mówienie o pokoju jest właśnie odwagą. Pokój jest tam, gdzie są ludzie odważni. Jak zaczynaliśmy przygotowania <clears throat> do zjazdu, szukaliśmy tematu, czyli to już ponad rok temu. Ktoś, ale jakby szybko żeśmy zrozumieli, że właśnie pokój, a potem się go zdefiniowali, dodefiniowali, odwagę pokoju jest czymś, co dzisiaj jest nam potrzebne, ale właśnie rozumiemy to dużo szerzej, nie tylko jako brak wojny, bo jak czasami słyszę pokój, co jest atrakcyjnego w pokoju? Pokój nie tylko brak wojny, brak konfliktu, to jest budowanie takich przestrzeni, takich struktur pokoju, takich struktur relacji, struktur społecznych opartych na harmonii, na sprawiedliwości, na niepogardzie, właśnie po to, żeby
Sprawiedliwości.
Właśnie, żeby zbudować, nie chcę powiedzieć zagwarantować, bo jak widzimy, nic tutaj nie jest gwarantem, właśnie ten trwały pokój.
To będzie już 12. zjazd gnieźnieński. Te zjazdy mają historię liczącą lat 28. Wszystko zaczęło się w roku 1997 i księże prymasie od samego początku, w mniejszym lub większym stopniu, ale zawsze w DNA tych zjazdów wpisane było również spotkanie Zachodu i Wschodu. Tak będzie również we wrześniu tego roku?
Pragniemy, żeby ten wymiar zjazdu jako spotkania chrześcijan Europy Środkowo-Wschodniej, tak określamy to w najbardziej szerokim kontekście, żeby on rzeczywiście był nadal widoczny. My rozumiemy, że dzisiaj to spotkanie może nie być proste i łatwe, ale jednocześnie widzimy i chcemy do tej debaty na temat odwagi pokoju, może raczej do współmyślenia, do szukania tych dróg pokoju, zaprosić oczywiście chrześcijan żyjących i na zachodzie, i na wschodzie Europy. Trochę nawiązujemy w ten sposób ciągle do tego marzenia świętego Jana Pawła II, który mówił o tym, że Europa powinna oddychać dwoma płucami i jednocześnie, że Gniezno, to miejsce świętego Wojciecha, może być takiego swoistego rodzaju pomostem, może być swoistego rodzaju łącznikiem między wschodem i zachodem, między tymi, którzy przecież także w rzeczywistości życia na Zachodzie, mówimy tu o bardzo szerokim kontekście, szukają dróg pojednania i pokoju, bo jeżeli myślimy o tych drogach duchowego źródła pokoju, czy wręcz o budowaniu pokoju w oparciu o trwałe więzy i relacje, to dotyczy to zarówno ludzi na wschodzie, jak i na zachodzie. Natomiast wiemy, że jest ten kontekst wojny w Ukrainie, ale także konfliktów, wojen w różnych częściach świata. Dlatego to spotkanie nadal traktujemy i chcemy i będziemy zapraszać chrześcijan i ludzi dobrej woli, zarówno ze wschodu, jak i z zachodu, tak symbolicznie mówiąc, aby ta refleksja tutaj prowadzona w środkowo-centralnej Europie właśnie mogła stać się źródłem inspiracji do życia w pokoju, właśnie do życia także w pokoju tutaj między nami.
Przez 28 lat można powiedzieć, że zmieniała się również formuła zjazdu. Pamiętam zjazdy z udziałem bardzo ważnych polityków z Europy i ich przemówienia. Pamiętam zjazdy o takim charakterze bardziej akademickim, a czasem bardziej modlitewnym. W przypadku tego zjazdu stawiają Państwo na formułę warsztatową. Co to znaczy i skąd taki wybór?
Ja to nazwałam sobie na swoje potrzeby PPS, podmiotowość, partycypacja i sprawczość. Rzeczywiście to był duży, duży plus Bo jak patrzę na wielkich tego świata, to widzę, że ten był na zjeździe, ta osoba na zjeździe, ten był na zjeździe, więc rzeczywiście to jest, mieliśmy dobre intuicje i moi poprzednicy. A rzeczywiście chyba dzisiaj jest taki czas, że, i to też papież Franciszek pokazał nam poprzez synodalność, żeby włączać ludzi w procesy tworzenia zmiany.
Czyli uczestnicy zjazdu mają być zarazem jego współtwórcami?
Tak, i to było nasze marzenie organizacji, które ponad 10, które właśnie od tych 28 lat te zjazdy przygotowują, żeby zjazd nie był jednorazowym wydarzeniem, żeby był etapem na drodze. No i w tym roku próbujemy budować właśnie środowisko przed zjazdem organizacji. To jest już dzisiaj około 50 organizacji, wspólnot chrześcijańskich, nie tylko katolickich i z bardzo różnych stron i katolicyzmu, i opcji, tak to powiem, społecznych. Chcemy zbudować środowisko przedzjazdowe, żebyśmy właśnie, nazwaliśmy to platformą Gniezno 1000, żebyśmy poprzez różne spotkania, inspiracje, tworzyli refleksję, która doprowadzi nas właśnie do zjazdu, że nie przyjedziemy tylko na zasadzie bycia odbiorcami pewnych treści, tylko też już z pewnymi przemyśleniami, z pewną refleksją, którą właśnie tworzyliśmy przez te kilka miesięcy przed zjazdem. Tak, to ma być 35 warsztatów powtórzonych dwa razy. Ma być tylko 6 głównych mówców, którzy mają być dla nas inspiracją, którzy też będą i prowadzili warsztaty i będą brali udział w zjeździe. To będą 4 fora, 4 panele pokojowe. No i właśnie i te warsztaty, i te spotkania, i te dyskusje ludzi, którzy będą na zjeździe. Czyli ta partycypacja, podmiotowość, chcielibyśmy, żeby zaowocowała też sprawczością.
Sprawczością. Czyli zjazd rozumiany nie jako jednorazowe wielkie wydarzenie, tylko jako pewien ważny etap na drodze i podczas zjazdu, jak rozumiem, nie chodzi o jakąś deklarację, przesłanie, tylko o wyznaczenie sobie dalszej mapy drogowej wspólnego działania?
Ja się ucieszyłem <laughs> tym sformułowaniem wielkie wydarzenie, bo rzeczywiście zjazdy są wielkim wydarzeniem i nawet myślę, że w Polsce wiele osób o tym nie wie. Więc w sumie nawet to spotkanie jest okazją do tego, żeby powiedzieć, zresztą również papież Benedykt XVI określił to wydarzenie jako wielkim w Europie Środkowej. Więc może chodzi też o odkrycie tej przestrzeni rzeczywiście spotkania, która trwa. A teraz Zakończeniem to marzenie nasze, żeby to był taki model partycypacyjny, żeby to była metoda pewnej sprawczości ludzi, nie tylko, no trochę tak jak papież Franciszek mówił, że trzeba odwrócić piramidę, nie? Że piramida w ten sposób ustawiona ma jakichś decydentów, bardzo ważne osobistości, mówcy i na dole wielka rzesza odbiorców. Jeżeli odwróci, albo na przykład biernych odbiorców, tak.
Biernych odbiorców dodaj.
Natomiast jeżeli odwrócimy tę piramidę, to wtedy rozumiemy, że ci na dole, czyli mówcy, paneliści są tylko sposobem na to, żeby inspirować, a najważniejsza jest ta góra, to znaczy ludzie. Oczywiście ludzie to znaczy my wszyscy, tak? To również ci ważni, również biskupi, również wszyscy, którzy chcą wspólnie wypracować jakąś, no właśnie, może to jest dla nas ciągle pytanie, co chcemy wypracować. Dlatego na końcu tego zjazdu nie ma być po prostu deklaracja, chociaż ona też będzie, bo wydaje mi się, że zawsze potrzebne jest jakieś przesłanie intelektualne czy takie społeczne.
Ale rozumiem, że to nie będzie zamykające przesłanie. Ono raczej będzie inspirować do dalszego działania.
Nie, ale będzie czymś więcej. To znaczy, w sumie to jeszcze nie wiemy, jak będzie napisane, ale ma zawierać dwa.
No bo ma powstać w ramach zjazdu.
No właśnie, więc jeżeli w sumie nie znamy dobrze odpowiedzi na to pytanie, to może dobrze, że nie będzie napisane <laughs> wcześniej. Ono ma składać się z dwóch elementów, po prostu pewnej treści, pewnego przesłania intelektualnego i w drugiej części z takiej mapy drogowej. To znaczy, że wypracowane elementy wspólnej dalszej drogi. To jest nasze marzenie.
Ja jeszcze może dodam, że tak jak też rozumiem pokój, że to nie jest jakaś odpowiedź, znaczy my nie mamy odpowiedzi, właśnie to jest to, co mówi Milek. My nie mamy dzisiaj odpowiedzi, my jesteśmy w drodze i dzisiaj, zresztą patrząc, co się dzieje też na świecie w ostatnich dniach, pokój jest pytaniem. Pokój jest pytaniem, do którego dania odpowiedzi na poziomie, jak właśnie wspomniałeś na początku, tej mojej indywidualnej, mojej gotowości, otwartości na innego, mówiąc po Levinasowemu, po właśnie te struktury międzynarodowe. Do tego właśnie chcemy zaprosić uczestników zjazdu i właśnie tak, żeby wszyscy go mogli współtworzyć.
Ale to oznacza, że w idei 12 zjazdu odzwierciedla się więcej, powiedziałbym, odmian odwagi. No, odwaga myślenia, bo rozumiem, że to będzie swobodna, warsztatowa dyskusja. Odwaga słuchania. Trzeba być odważnym, żeby w spokoju wysłuchać innego zdania z szacunkiem i żeby porozmawiać. Będzie to też, dobrze, że nawiązujemy do tego, że deklaracja nie jest gotowa, ale powstanie rzeczywiście podczas zjazdu. To będzie też odwaga debatowania w samym Kościele. Przypominamy sobie historię Soboru Watykańskiego II, Kiedy dokumenty były gotowe już przed początkiem i nad nimi miała toczyć się dyskusja, ale ojcowie soborowi powiedzieli nie, nie. My najpierw będziemy dyskutować i dopiero w ramach dyskusji te dokumenty w naturalny sposób będą się tworzyć. Czy ksiądz prymas też dostrzega w tej idei XII zjazdu gnieźnieńskiego odwagę synodalności, do której namawia nas papież Franciszek?
Mogę powiedzieć, że już troszeczkę na tym etapie przygotowania do spotkań zjazdowych taką metodą pracujemy. Metoda pracy, którą przyjęliśmy w takich spotkaniach, które już się w Gnieźnie wydarzyły kilkakrotnie, właśnie metodą synodalną, metodą, która pozwala nam wszystkim na słuchanie siebie nawzajem. To dla mnie było wielkie wydarzenie na każdym z tych spotkań, że po prostu ludzie tak różnych opcji, orientacji społecznych, także różnych wrażliwości, myślę, religijnych, chcieli nie tylko być ze sobą razem, odpowiedzieli na to zaproszenie, ale przede wszystkim wsłuchiwali się w siebie nawzajem. I z tego słuchania rodziła się debata, rodziła się wspólne poszukiwanie dróg, kierunków. Stąd wydaje mi się, że będą to dobre owoce, bo te spotkania taką nadzieję czy taką prognozę przynoszą.
To ja coś powiem z takich kuluarów tych spotkań. Na jednym z ostatnich spotkań właśnie w Gnieźnie, organizacji, przedstawiamy się, siedzimy w dużym kręgu, przedstawiamy się i słyszę, że są osoby z Polonia Christiana. Za chwilę słyszę, że Kluby Tygodnika Powszechnego, Więź, Kongres Katoliczek Katolików i tak potem jeszcze padają organizacje.
Szeroki wachlarz światopoglądowy.
Szeroki, tak to można ująć, bardzo.
Bardzo.
I ja mówię,
Niespotykany.
i tak sobie siedzę, słucham i mówię, to się myślę, to się nie może udać. Te 3 dni to się nie uda.
Bez kokieterii.
Czułam to i do tej pory, tak, taki był lęk, mówię, to się nie może udać.
Naprawdę? Taki był lęk?
To się udało. To się udało, naprawdę pracowaliśmy w grupach. Aż czuję takie naprawdę wzruszenie, że, bo też słyszę tam, gdzie jestem, tam, gdzie pracuję w moich środowiskach, jak bardzo właśnie ta polaryzacja nas, Polaków, na poziomie politycznym, religijnym, społecznym dzisiaj uwiera. Uwiera ludzi starszych i ludzi młodych. Młode pokolenie to uwiera. Przede wszystkim to jest pierwszy powód, dla którego właśnie, który mówią, że co trzeba zmienić w Polsce, w Kościele. Właśnie ta polaryzacja. To spotkanie się udało.
Naprawdę było wspaniałe, refleksje, wnioski były bardzo dobre, był dialog i się okazało, że możemy rozmawiać. Po prostu możemy rozmawiać. I dzisiaj wiem, że jak się spotkam z tymi osobami ze strony, która nie jest moją stroną, w sensie może ideową, to ja widzę człowieka. Ja widzę konkretną twarz, z którym rozmawiałam, z którym się zgadzam w wielu opiniach, z którym możemy budować. I też odwaga spotkania innego.
No, mówiąc szczerze, nigdy się nie skończy polaryzacja ani w świecie, ani w Europie, ani w Polsce, jeżeli podzieleni będą sami chrześcijanie katolicy.
Dodałabym jeszcze tutaj odwagi.
Znaczy, jeżeli my nie będziemy potrafili usiąść do jednego stołu i porozmawiać ze sobą z szacunkiem, to nie ma już nadziei. Ale cały czas niczym refren i słusznie powraca słowo odwaga. Gdzieś w tle jest ten pierwowzór. Rok tysięczny, zjazd gnieźnieński, władca świętego cesarstwa rzymskiego narodu niemieckiego.
<clears throat>
Wielki cesarz Otton. Jak pokorny pielgrzym przybywa do grobu świętego Wojciecha i rozmawia jak z przyjacielem, z władcą dopiero rodzącego się państwa, którego ojciec przyjął chrzest.
Do Wąsienicy.
Przecież to też było odważne. Przecież to też było na wskroś ewangeliczne. Przecież to też było, ja nie przepadam za tym słowem, ale to go użyję, jakoś prorocze, profetyczne. Może coś jest w tym Gnieźnie.
No mamy taką nadzieję, dlatego chciałbym tutaj wspomnieć o zaproszonych gościach, z którymi jak rozmawiamy, to gdy mówimy o tym, że przygotowujemy konferencję, bo zjazd jest pewnego rodzaju konferencją, jako kategoria takiego spotkania, to oni słuchają dosyć tak spokojnie. W momencie, kiedy mówimy partycypacja, mapa drogowa, ruch społeczny, szukanie rozwiązań, budowanie społeczeństwa, kultury, instytucji, architektura pokoju, nagle się zapalają.
Czyli nie kolejna konferencja, tylko spotkanie na serio.
Tak, i to jest odwaga, bo to jest odwaga myślenia, że możemy to zbudować. Właśnie na tym to polega. To znaczy, jeżeli na przykład w kontekście toczących się wojen mówimy, co my możemy, nic nie możemy, to oni zadecydują, to ja sobie zadaję pytanie, jak to jest możliwe, że żyjemy ciągle w świecie, w którym jedna osoba czy kilka osób podejmuje decyzję, te 100 tysięcy będzie zabijać tamtych 100 tysięcy osób i my się zabijamy. Jak to jest możliwe? To znaczy, że odwaga myślenia nie jest kwestią oczywiście odebrania władzy, czy to nie jest kwestia budowania jakiegoś anarchistycznego modelu społecznego, ale takiego, który rzeczywiście ma trochę Z synodalności, bo synodalność w zamierzeniu, tak jak pan wspominał, Kościoła nie jest tylko wewnątrzkościelnym procesem, ale dla świata. Chrześcijanie rzeczywiście mają swoją rolę dzisiaj odegrać w ten sposób, epokową wręcz rolę, tak jak kiedyś w Cesarstwie Rzymskim, że chcą pokazać drogę budowania społeczeństwa, w którym wspólnie od samych podstaw, i na tym polega godność każdego człowieka, wypracowuje się decyzje, a potem pozostawia się decyzje, podejmowanie decyzji tym, którzy są jakby prawowitą władzą, czy w kościele, czy w społeczeństwie. Ale ten proces, znaczy te proporcje muszą się zmienić. Znaczy nie może być po prostu polityk, który ma władzę, pieniądze i on stosuje narzędzia propagandowe i tworzy własną ideologię, żeby pozyskać ludzi i w ten sposób buduje się konflikt zbrojny. Ale odwrotnie, siła społeczna tak mocno wypracowana od dołu, że żaden władca nie podejmuje arbitralnych decyzji, nie nasyła nas zwyczajnie na siebie. I rzeczywiście to jest rzeczywiście odwaga myślenia o pewnym marzeniu budowania trochę nowego. Ja wiem, że to brzmi jak utopia, ale jeżeli po II wojnie światowej tak wiele osób, twórców, pisarzy, polityków, papieży mówiło o tym, że Jan Paweł II, który wołał nigdy więcej wojny, on nie mówił tylko, on nie wołał tylko o braku wojny w tym sensie, oby jej nie było, ale zróbmy wszystko, żeby jej nie było. Nigdy więcej wojny.
Nie traćmy odwagi, nie traćmy nadziei. Bardzo dobry przykład ksiądz doktor przywołał. Europa po II wojnie światowej. My się już do tego przyzwyczailiśmy. Ale wtedy uwierzyć w to, że Francuzi pojednają się z Niemcami, a Niemcy kiedyś z Polakami, nikt by w to nie uwierzył. Ale wierzyła w to grupa mądrych chrześcijan, która zaczęła od spotkania, zaczęła od dialogu, a potem przeszła do budowy Unii Europejskiej, czyli Europy na zupełnie innych zasadach. My tutaj zapalamy wszystkich entuzjazmem i pewnie już są osoby przed telewizorami, które mówią: chciałbym być w Gnieźnie we wrześniu 2025 roku. Księże prymasie, teraz ma ksiądz prymas unikalną okazję, żeby do tysięcy ludzi w Polsce zaapelować, by wzięli udział w 12. zjeździe gnieźnieńskim.
Pokornie i serdecznie zapraszam do Gniezna. Zapraszam do Gniezna w roku tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. Zapraszam serdecznie do Gniezna nie tylko dlatego, żeby sięgać tutaj do korzeni, ale żebyśmy razem mogli budować przyszłość. Chrześcijanie Ku przyszłości Europy, tak, ku przyszłości tej Europy, której korzenie są także tutaj w Gnieźnie, są tutaj zakorzenione zarówno w wodzie chrztu, jak i w męczeńskiej krwi świętego Wojciecha. To są nasze korzenie, z których wyrastamy, ale chcemy poprzez spotkania zjazdowe tworzyć przestrzeń dzisiaj, w tym świecie, budować razem, budować Europę ducha, tak jak było to na poprzednich zjazdach, Europę rodziny, Europę opartą na wartościach, Europę, która będzie oddychać płucami wschodu i zachodu, Europę, która będzie Europą pojednanej różnorodności, także tych wszystkich chrześcijańskich wspólnot, które przecież razem ten kolejny zjazd gnieźnieński współtworzą. Ale też każdego, który tutaj i każdą, która tutaj przybędzie w tym czasie do Gniezna. Nie tylko chcemy zaprosić do słuchania, ale chcemy przede wszystkim włączyć w tą pracę, której owocem, taką mamy nadzieję, będzie nasze nowe marzenie, tak jak to marzenie sprzed 1025 laty miał przybywający do Gniezna Otton III. Marzenie o Europie, która jest Europą przyjaźni, relacji, wzajemnych spotkań, jest naszym wspólnym domem i chcemy ten wspólny dom razem budować.
Myślę, że teraz już należy po obejrzeniu naszego programu zasiąść przed komputerem, wejść na stronę gniezno1000.pl i włączyć się w tworzenie 12. Zjazdu Gnieźnieńskiego.
Zapraszamy.
Również do tego, żeby zobaczyć, kto przyjedzie na ten zjazd, bo o tym nie mówiliśmy, a tam są bardzo ciekawe, ważne postacie.
Wszystko na stronie gniezno1000.pl, a my, nie mam najmniejszych wątpliwości, we wrześniu widzimy się w pierwszej stolicy Polski. Bardzo dziękuję za rozmowę. Bardzo dziękuję wszystkim naszym widzom za uwagę. Czujcie się zaproszeni do Gniezna. To wszystko na dziś, a ja zapraszam wcześniej na kolejny odcinek Balansu Bieli i przypominam, że wszystkie dotychczasowe wydania naszego programu dostępne są w internecie. Do zobaczenia.